Na relację zaprasza Indeco, producent szaf i garderób na wymiar.
Oficjalnie Adam Małysz, Kamil Stoch, Piotr Żyła, Tomasz Byrt.
Dlaczego tacy, a nie inni zawodnicy?
Takich żeśmy zdecydowali po treningach, oni prezentowali się najlepiej i oni wystąpią w konkursie indywidualnym.
E, Stefan Hula ma jakieś problemy z pozycją dojazdową?
Czy miał? Ona dzisiaj już była, że tak powiem, w jakiś sposób skorygowana, natomiast no, te trzy skoki nie były takie, jakie byśmy... Jeden był taki, jakbyśmy oczekiwali, natomiast dwa pozostałe były troszeczkę słabsze i, i stąd decyzja o tym, że w konkursie indywidualnym postawimy na tych, którzy skakali równiej.
Czy w konkursie drużynowym także?
Nie. To będziemy decyzję podejmować po jutrzejszych kwalifikacjach. Jeszcze mamy konkurs indywidualny, zobaczymy, jak ci zawodnicy się zaprezentują w konkursie indywidualnym, a drużynę musimy podać w niedzielę rano, czyli no jeszcze mamy trochę czasu na decyzję.
No,
Jeśli chodzi o dzisiejsze skoki treningowe, jak warunki na nie wpływały?
Znaczy, no one zawsze będą troszeczkę wpływać, natomiast patrzyliśmy się pod tym, pod kątem bardziej tego, jak zawodnicy skakali, niżeli, niżeli jakie odległości. Myślę, że dopiero warunki nam pokażą się tutaj w najbliższych dniach z tej innej strony.
Który z naszych zawodników skacze w tym momencie najbardziej bezbłędnie na sto procent swoich możliwości?
A ja myślę, że nie da się żadnego wskazać, który skacze na sto procent swoich możliwości, bo ich nie znamy.